Letnie kino na Winklu oraz Parku Słupna, finał Mistrzostw Polski w siatkówce plażowej, Niech żyje rynek, Poranek na Fali oraz najnowsze premiery w Go Kino. Gdzie warto wybrać się w najbliższy weekend w Mysłowicach? Zobaczcie sami, nie przegap, Emilia Warchoł, witam serdecznie. Bezpłatna projekcja z cyklu Letnie Kino na Winklu w najbliższy piątek o godzinie dwudziestej pierwszej na Laryszu na skrzyżowaniu ulic Ptasiej i Konopnickiej zostanie wyświetlony film oscarowy pod tytułem Green Book. Seans w plenerze to dobry pomysł na spędzenie wakacyjnego wieczoru. Również w piątek o godzinie dwudziestej pierwszej w Parku Słupna zostanie wyświetlony film Poprzednie życie. Wstęp bezpłatny. Finał Mistrzostw Polski juniorów i juniorek w siatkówce plażowej rozgrywane będą w najbliższą sobotę i niedzielę od godziny dziewiątej na boiskach na Słupnej. Wszystkich zainteresowanych obejrzeniem zmagań siatkarzy i siatkarek zachęcam do kibicowania i zajęcia miejsc na widowni. Obowiązuje bezpłatny wstęp. Niech żyje rynek! Nie przegapcie tego wydarzenia! Piana Party już teraz w sobotę od godziny osiemnastej na rynku w Mysłowicach. W niedzielę tradycyjnie zapraszam do wspólnego śniadania i miłego spędzania czasu podczas poranku na fali. Do zobaczenia! A teraz zobaczmy, co nowego w Go Kino. Twisters to trzymająca w napięciu przygoda, która pokazuje najbardziej destrukcyjne siły natury.
Put your harness on. Going to a tornado, for God's sake.
Film producentów Jurassic World.
He's insane.
Usłysz, zobacz, poczuj.
Holy.
Twisters.
A dla najmłodszych animowana komedia familijna pod tytułem Był sobie kot. To opowieść o nawiązywaniu relacji z pupilem i godzeniu się z jego stratą.
Był sobie kot.
Mamusia mawiała, że w nocy wszystkie koty są czarne.
Co to za złote myśli?
Liczy się to, co masz w środku, kotku.
Ty wiesz co? Twoja starsza to może mnie...
Papa!
Kot zła to kolejna premiera w Go Kino. Agentka F B I zostaje przydzielona do nierozwiązanej sprawy seryjnego mordercy sprzed lat. Odkrywa dowody okultyzmu i zrobi wszystko, aby go powstrzymać, zanim ten uderzy ponownie.
Is it scary being a lady F B I agent?
I know you're not afraid of a little bit of dark. Because you are the dark.
Do wygrania podwójne zaproszenie do Go Kina. Napiszcie tylko pod programem na Facebooku, który film Was interesuje i dlaczego. Wygrywa najciekawsza odpowiedź, na którą czekamy do niedzieli. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję i do zobaczenia.